Dzisiaj zaprezentujemy Państwu dwa samochody terenowe, Nissana X-Traila i Nissana Patrola. Pozostańcie z nami. Gościem naszego programu jest pan Janusz Stemporowski, Nissan Motor Poland. Panie Januszu, nowy Nissan X-Trail. Dlaczego warto zainteresować się tym samochodem?
No to jest nasze najnowsze dziecko, jeden teraz najnowszy model. Mamy wersję z silnikiem benzynowym, jest też wersja w Polsce już sprzedana z silnikiem z naropę 2,3 litra. No i jak widzimy, sylwetka nowoczesna i bardzo się podoba naszym tutaj uczestnikom imprez.
A proszę nam powiedzieć, czy ten X-Trail to typowe auto terenowe, czy to po prostu samochód rekreacyjny?
Więc to jest taka najnowsza moda na samochody, no nie tylko u nas, ale i w świecie. 48% Amerykanów jeździ takimi właśnie samochodami, które mają cechy i terenowego samochodu, i samochodu, który spełnia funkcję limuzyny luksusowej, można powiedzieć.
Zanim zaprosimy Państwa na przejażdżkę nowym X-Trailem, porozmawiajmy króciutko o walorach technicznych tego auta. Sylwetka nowoczesna.
No więc właśnie, sylwetka się cieszy dużym zainteresowaniem użytkowników, ponieważ służy to jako auto rodzinne, a jednocześnie pozwala użytkować go jako auto turystyczne w warunkach trochę i trudnych terenowo. Poza tym spełnia wszelkie wymagania luksusowego samochodu, luksusowej limuzyny.
No właśnie, środek nowego X-Traila to samochód, widać tutaj, że tworzywa, kokpit wykonany jest z tworzyw wysokiej jakości. Kokpit jest bardzo oryginalny. No nie jest to taki surowy kokpit jak w samochodach terenowych produkowanych jeszcze kilka lat temu.
No więc właśnie, mamy wiele udogodnień i wiele bardzo interesujących zalet tego samochodu, takich drobnych już szczegółów, na jakie liczą użytkownicy. Mamy tutaj przecież w samochodzie terenowym, powiedzmy sobie, klimatyzacja jest. Mamy, proszę Państwa, dobrą aparaturę nagłośniającą, mamy odtwarzacz kompaktowy, mamy przecież ogromny szyberdach jest, no przecież to ogromne są wymiary, to przecież na pół dachu samochodu. Zawieszenie poza tym, no wróćmy do zawieszenia. Zawieszenie bardzo luksusowe, komfortowe, wysoki, samochód wysoko posadowiony, można wjeżdżać, zjechać z drogi, można na ryby, można do lasu wjechać. Także samochód ma duże koła, felgi mają wymiar 16, są to duże koła i tego właśnie użytkownicy poszukują.
Mówimy tylko i wyłącznie o walorach technicznych w sensie pozytywnym. Czy możemy się doszukać jakichś minusów w tym samochodzie?
No minusy znajdzie użytkownik bardzo <laughs> ekstremalnej jazdy, bo po prostu jest to samochód, który ma możliwości jazdy po terenie, ale jest to samochód głównie szosowy. On potrafi rozwinąć szybkość 180 na szosie.
I on nie ma tak zwanej typowej skrzyni terenowej. To jest może normalna skrzynia samochodu, normalny silnik i skrzynia samochodu, ale o odpowiednich przełożeniach i ona spełnia tę funkcję, ale już grymasić mogą miłośnicy ekstremalnej, jakiejś bardzo trudnej jazdy.
Czyli możemy, proszę Państwa, powiedzieć, że nowy X-Trail to samochód rekreacyjny.
No tak, głównie rekreacyjny właśnie, a taka teraz jest właśnie moda. No, samochody sportowe mają swoich zwolenników, ale bardzo duży procent ludzi takich samochodów poszukuje, właśnie takich rekreacyjnych, który pozwala mu spędzić wolny czas czy urlop.
Już za chwilę sprawdzimy nowego X-Traila w warunkach terenowych. Gościem naszego programu jest też pan Jacek Górski, instruktor Nissana. Panie Jacku, co w sobie mają jazdy terenowe, jazdy po bezdrożach, że to wciąga tak bardzo prawdziwych mężczyzn? No i nie tylko chyba mężczyzn, bo również kobiety lubią jeździć samochodami terenowymi.
Każda jazda samochodem terenowym to jest kolejne wyzwanie. Chcemy coraz więcej. Przejedziemy jakiś odcinek drogi, chcemy następny, bo ten udało się pokonać. Następny jest trudniejszy, próbujemy dalej. I tak coraz dalej, coraz dalej, aż wjeżdżamy na bardzo wysokie góry i do bardzo głębokiej wody.
Rozmawiamy dzisiaj o samochodach Nissana. Prezentujemy Państwu trzy modele: X-Traila, Patrola i Nissana Terrano. Proszę nam powiedzieć króciutko jeszcze, bo rozmawialiśmy na temat X-Traila. X-Trail to samochód bardziej rekreacyjny, a mniej terenowy, sprawdzający się w warunkach zarówno terenowych, ale takich nie do końca ekstremalnych, powiedziałbym, ale przede wszystkim na drodze.
Jest to auto z napędem na cztery koła, może tak to określmy. Nie ma ono reduktora, który pozwala nam przenosić największe momenty ze skrzyni biegów poprzez mosty na koła. I sprawdza się po prostu na trasie i w delikatnym terenie. Jakiś las, łąka. Tutaj musimy o tym pamiętać, że właśnie nie ma tego reduktora.
W jakie silniki wyposażony jest X-Trail?
X-Trail ma silnik o pojemności 2000. Jest to silnik QR20. Ma szereg nowoczesnych rozwiązań, takich jak Przyspieszanie kąta wyprzedzenia zapłonu i wałków rozrządu. Przestawiany jest automatycznie kąt wałka rozrządu. Jest doskonale wyciszony, jest dynamiczny, ma rozwiązania sterowane komputerem. Wszystkie wtryski są sterowane łącznie z napędami.
A w jakie jeszcze silniki może być wyposażone to auto?
2.2 diesel, czyli 2200 w dieslu. Te auta dopiero teraz wchodzą na rynek i aktualnie będzie można je nabyć.
X-Trail to auto ekonomiczne, myślę o jeździe miejskiej.
Jest to auto ekonomiczne ze względu na to, że możemy sobie sami sterować napędami. Jeżeli nie potrzebujemy dołączania napędu, automatycznie wyłączamy i auto jedzie na podstawowym przednim napędzie. Dzięki temu wszystkie elementy napędowe nie poruszają się i nie powodują dodatkowego zużycia paliwa.
I tak jak obiecałem, zapraszam teraz Państwa na krótką wycieczkę po bezdrożach nowym X-Trailem. Poruszamy się nowym X-Trailem tuż obok Dunajca w Melsztynie, niedaleko Tarnowa. No, nawierzchnia bardzo kamienista.
Tak jest, jest to nawierzchnia bardzo kamienista. Poruszamy się troszkę buja, poruszamy się na drugim biegu, ograniczamy ten samochód przy automatycznej skrzyni biegów do drugiego przełożenia, żeby nam wyżej nie przerzucał.
Troszkę buja.
Włączone mamy napędy na stałe, czyli 50 na 50 można tak powiedzieć.
Możemy przyspieszyć?
Możemy oczywiście troszeczkę przyspieszyć, jest płaski teren i w tej chwili cztery koła auta są napędzane. Możemy również wjechać do wody.
Na dwójeczce.
Cały czas ograniczamy do drugiego biegu.
Proszę nam powiedzieć, na jaką głębokość mogę się zanurzyć swobodnie w wodzie. Mogę dalej jechać?
Można śmiało tak.
Śmiało, tak?
Tak, tak.
No i teraz, jak sami Państwo widzicie, podróżujemy X-Trailem po Dunajcu.
I próbujmy tak, aby nie nalało się nam do środka.
Zatem bliżej brzegu. Drugim samochodem, który chcemy Państwu zaprezentować w dzisiejszym programie, jest nowy Nissan Patrol GR. Panie Jacku, czym różni się ten samochód od Nissana X-Traila i do jakiego klienta jest adresowany?
No jak widać, Patrol jest dużo większy od X-Traila, jest taki bardziej masywny, wydaje się jeszcze bardziej bezpieczny, a przede wszystkim jest to auto posiadające ramę, czego X-Trail nie ma, jest w nadwoziu samonośnym. A tutaj wiadomo, że jeżeli mamy ramę, auto jest od razu bezpieczniejsze, masywniejsze.
Czyli to typowy samochód terenowy. Tamten to samochód rekreacyjny, a ten to typowy samochód terenowy mogący pokonywać bardzo ekstremalne wzniesienia.
Zgadza się, jest to typowy samochód terenowy, którym właściwie możemy wjechać wszędzie.
Sylwetka tego auta, no powiem szczerze, nie jest jakaś oszałamiająca pod względem stylistycznym.
No jest to stara, sprawdzona konstrukcja.
Co możemy jeszcze o nim powiedzieć? Powiedzmy o silnikach, jakie montowane są w tym samochodzie.
W tej chwili montowany jest silnik 3000 turbo diesel. Moment obrotowy tego samochodu mamy już pełny przy 2000 obrotów na minutę, wynosi 354 Nm, także jest to bardzo duży moment i jest on stały przez dłuższy okres czasu, nie jest natychmiast spadający. Dzięki temu ta moc przenoszona na koła jest długotrwała i bardzo duża.
A jakie jeszcze silniki są montowane w nowych Patrolach?
Tylko ten silnik 3000.
Wyposażony jest Nissan Patrol w bardzo duże koła. Co to za koła, na jakich felgach?
Wyposażony jest w koła 16-calowe na aluminiowych felgach, opony 265, taki wychodzi już fabrycznie i taki dostarczany jest do klienta.
Nowy Patrol to samochód siedmioosobowy?
Tak, to jest samochód siedmioosobowy. Z tyłu mamy dodatkowe dwa siedzenia rozkładane, na których mogą sobie usiąść normalnie dorosłe osoby.
Nowy Nissan Patrol to samochód w środku bardzo ekskluzywny.
Zgadza się, to jest taki samochód dla ludzi, którzy prowadzą jakieś biznesy i chcą komfortowo podróżować zarówno i w terenie, i na trasie.
Kokpit wykonany z materiałów dobrej jakości, drewno. Ale panie Jacku, proszę nam powiedzieć, kogo stać teraz na właśnie takie drogie samochody?
No myślę, że właśnie właścicieli dużych firm.
A jak sprzedają się nowe Patrole?
W tej chwili jest bardzo duży popyt na te samochody.
Ale kto najczęściej kupuje takie samochody? Czy są to osoby, które rzeczywiście wykorzystują te auta w terenie, czy są to jednak osoby jeżdżące tymi samochodami w warunkach miejskich?
Myślę, że jednak większość osób w ogóle nigdy nie zjeżdża nawet do lasu.
To po co w takim razie kupują samochody terenowe? Czy jest to swoiste podnoszenie swojego ja? Czy jest to wyższy prestiż?
Jest to w pewnym sensie moda, a z drugiej strony chodzi również o bezpieczeństwo. Taki samochód jest naprawdę bezpieczny. Ta rama potrafi przenieść niesamowite siły podczas jakiegokolwiek zderzenia, na przykład z murem.
No właśnie, porozmawiamy króciutko na temat bezpieczeństwa w tych samochodach. Wyposażone są w poduszki powietrzne. Gdzie są usytuowane airbagi?
Są dwie przednie poduszki dla kierowcy w kierownicy i dla pasażera w desce rozdzielczej. Są kurtyny powietrzne, które wychodzą z oparć siedzeń i one właściwie wystarczają na to, żeby zapewnić nam całkowite bezpieczeństwo. W tej chwili Patrol GR jest wyposażony w te przyrządy, które właściwie każde auto powinno mieć, terenowe, czyli lewarki do zmiany przełożeń. Tutaj włączamy tymi dźwigniami Napędy. Odłączamy po prostu, dołączamy do tylnego napędu przód i włączamy również reduktor. Obok normalna dźwignia zmiany biegów.
Czyli to jest to, co wykorzystujemy podczas jazdy w terenie.
Tak jest, to wykorzystujemy cały czas podczas jazdy w terenie. No, na desce rozdzielczej, tak jak w każdym aucie, obrotomierz, prędkościomierz, wskaźniki temperatury wody, czyli raczej cieczy chłodzącej silnik, no i wskaźnik poziomu paliwa, który przeważnie stoi w górnych pozycjach. Po zatankowaniu auto naprawdę niewiele pali.
No i też coś dla melomanów.
Dla melomanów mamy w tej chwili montowany seryjnie odtwarzacz płyt kompaktowych z radiem na 6 płyt, elektroniczną klimatyzację dodatkowo, żeby nam się lepiej słuchało tej muzyki. Oprócz tego auto jest jeszcze wyposażone w blokadę tylnego mostu, co jest bardzo ważne przy jeździe terenowej, i odłączany tylny drążek stabilizatora, co poprawia nam wykrzyż tylnego mostu.
W przypadku, gdy patrolem podróżuje 7 osób, przestrzeń bagażowa jest niewielka.
Zgadza się, przestrzeń jest wtedy niewielka. Możemy to również zobaczyć.
Pokażmy może. No, zmieści się tutaj dwie walizki.
Zgadza się, ale możemy jedno z tych siedzeń, jeżeli będzie jechało akurat 6 osób, położyć i wtedy będzie troszkę większa.
Składanie i rozkładanie siedzeń, jak sami Państwo widzą, jest bardzo szybkie i łatwe. Po położeniu jednego siedzenia rzeczywiście, tak jak Jacek powiedział, przestrzeń bagażowa znacznie nam się powiększa. No i bagażnik zrobił nam się całkiem duży, a możemy rozłożyć jeszcze następne siedzenia.
Możemy również ten drugi rząd siedzeń rozłożyć i wtedy jak ktoś się uprze, to może i spać.
Może i spać, ale można przewozić spokojnie na przykład deskę windsurfingową, można przewozić narty i rower.
Deska się mieści, rowery dwa sprawdzone.
Opcjonalnie nowy Patrol może być również wyposażony w relingi dachowe.
Opcjonalnie można również założyć relingi dachowe. I wszystkie te elementy wieść na dachu, a my spokojnie siedzimy w środku i luksusowo podróżujemy.
Kolejnym samochodem, który chcemy Państwu zaprezentować w dzisiejszym programie, jest nowy Terrano, wersja limitowana Blue Silver. Terrano Blue Silver zaprezentuje Państwu Cezary Nowak, Nissan Novellus. Bardzo proszę.
W tym roku Nissan Poland zaproponował specjalną wersję limitowaną samochodu terenowego na bazie Terrano o nazwie Blue Silver. Występuje ten samochód w dwóch kolorach, specjalnych kolorach metalicznych, granatowym metaliku i srebrnym, ten, przed którym stoimy. Samochód jest wersją limitowaną. Wersja ta charakteryzuje się przede wszystkim jednokolorowym nadwoziem, alufelgami o większej średnicy 17-calowe, o specjalnej stylizacji.
No właśnie, jeżeli mówimy już o stylizacji tego auta, to wydaje mi się, że spośród tych trzech samochodów prezentowanych, X-Traila i Patrola, Terrano ma najciekawszą, przynajmniej moim subiektywnym zdaniem, stylistykę.
Znaczy jednokolorowe nadwozie powiększa ten samochód i robi wrażenie samochodu o ładnej stylizacji.
W jakie silniki jest wyposażone Blue Silver?
Blue Silver występuje z jednostką napędową 3-litrową, czterocylindrową, 154 konie mechaniczne o bardzo dużym momencie obrotowym.
Czyli jest to samochód, który praktycznie powinien doskonale sprawdzać się w warunkach terenowych, w warunkach ekstremalnych, ale najczęściej kupują go klienci i jeżdżą nim po drogach, po ulicach, po miastach.
Tak, nie jest wykorzystany do jazdy silnik o takiej mocy i takim momencie obrotowym. Niestety nie jest wykorzystany przy normalnej eksploatacji samochodu. Silnik został zaadaptowany z Patrola GR-a, dokładnie z taką samą jednostką napędową 3-litrową. Dlatego też tylko ekstremalne tutaj możliwości tego samochodu mogą wykorzystać taką charakterystykę silnika.
Czyli nie ma problemu, aby właśnie Blue Silverem pokonywać bardzo wysokie wzniesienia ekstremalne.
Jest to największą przyjemnością w tym samochodzie wykorzystywać maksymalny moment obrotowy i moc tego samochodu właśnie przy pokonywaniu ekstremalnych wzniesień w trudnym terenie.
Zanim porozmawiamy o wnętrzu nowego Nissana Blue Silver, Czarku, chciałbym, abyśmy króciutko spróbowali porównać pod względem walorów terenowych trzy przedstawione przez nas samochody Nissana. Myślę o X-Trailu, Patrolu i Terrano Blue Silver. Który z nich Twoim zdaniem jest najlepszym samochodem sprawdzającym się w warunkach terenowych?
Biorąc pod uwagę optymalne walory samochodu, czyli i możliwości silnika i konstrukcji zawieszenia, czyli samochody oparte na konstrukcji ramowej oraz cenę tutaj w naszych realiach W Polsce. Myślę, że najlepszym samochodem, który pasuje tutaj do naszych potrzeb, jest samochód Terrano z jednostką 2.7 TDI lub 3.0 w przedstawionym modelu Blue Silver 154 konie. Samochód X-Trail, który jest samochodem z nadwoziem samonośnym, jest typowym rozwiązaniem teraz samochodów lekkich, szosowych, które faktycznie jeżdżą w 90% po ulicach. I
No nie ukrywajmy, Terrano także chyba jeździ w 89% po ulicach.
tak, no dlatego alternatywą dla drogi rozwiązań skrzynki przekładniowej, reduktora i konstrukcji ramowej jest dzisiaj są samochody SUV oparte właśnie na samonośnym nadwoziu o troszkę innych walorach terenowych. Nie ma tam reduktora. Te samochody zachowują troszkę inną charakterystykę jazdy w terenie. Specjalna wersja Terrano Blue Silver wyposażona jest w tapicerkę skórzaną, skórzaną kierownicę, radio CD z odtwarzaczem, przechyłomierz. Są to takie typowo charakterystyczne elementy wyposażenia tego samochodu. Poza tym
A materiały, z których został wykonany kokpit?
materiały są wysokiej jakości. W samochodach terenowych muszą zachować pewną elastyczność w terenie, gdzie po prostu całe nadwozie pracuje. Natomiast bardzo, bardzo bogate wyposażenie samochodu jest praktycznie standardem w innych wersjach Terrano, pozostałych 2.7 i 3.0 w wersji Luxury, bo mamy też taką wersję, wersja Sport. Zawsze klimatyzacja w standardzie występuje, zawsze występują poduszki powietrzne, w tym przypadku 4, w standardzie 2. Radio oryginalne z pilotem przy kierownicy, skórzana kierownica, 4 szyby elektrycznie otwierane, 6 głośników, szyberdach w dwóch pozycjach otwierany. To są takie główne cechy, które charakteryzują samochody Terrano. Oczywiście ABS, halogeny przeciwmgielne.